Damian, jak pracowałeś nad samą technologią, no bo przyszedł do ciebie pomysł, jak wygląda taki proces tworzenia czegoś z niczego w twoim wypadku i w wypadku tworzenia inStreamly?
To było bardzo szalone, bo nie było konkurencyjnych rozwiązań, nie można było sobie spojrzeć w kod i, i zobaczyć, jak to działa, nawet, bez, nawet funkcjonalnie jak to działa, więc to było y, szukanie igły w stogu siana, bo nie było informacji na temat tego, jak ten program do y, streamowania, czyli O B S, działa pod spodem. Y, kilkanaście osób na świecie to robiło, y, różne takie y, implementacje w tym programie, więc to było szukanie po jakichś forach, po dokumentacjach, które są nieaktualne, które nie działają. Bardzo dużo rzeczy było takich robionych na ślepo. Po prostu czasami musiałem dekompilować ten kod O B S-a i sprawdzać po prostu w źródle, jak to działa. I wiele rzeczy nie działało, więc nie było tak, jak, tak pięknie jak teraz, że teraz bym zapytał A I, zwróć mi tą komendę, która odpowiada za to, albo nawet dokumentacji, więc to było grzebanie bardzo głęboko w kodzie i, i rozmyślanie, jak to może działać, więc bardzo ciężki start to był w porównaniu do dzisiejszych czasów.